No widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj, widzowie, sobie pokażę wam, jak odblokować nowe Lamborghini Revuelto i jak zainstalować tablicę rejestracyjną polską. W zasadzie wiecie, o co mi chodzi. Ja tylko sobie tutaj zrobię autko, bo robię auto z blok ekipy. No, zaraz wam pokażę, tylko tam sobie tego. Ogólnie to zachęcam do subskrybowania mojego kanału. No i moglibyście zasubować chętnie. Dobra, mi już to zapisuję. Zapisało, jest. Dobra, lecimy na... Już to... Lecimy na jazdę normalną. Dobra. Czemu mam białe, a nie czarne? Zresztą mam czarne, a nie białe. Powinienem mieć białe, nie? Dobra, nieważne. No dobra, no to pytacie, jak odblokować. Gdzie to jest? Tutaj wchodzimy. Jak odblokować Lamborghini Revuelto? To już wam pokazuję. To jeszcze wam pokażę, jak ono się prezentuje. Dobra, no to z przodu wygląda, jak wygląda, z tyłu też wygląda takie groźne, no. W środku też. Ciekawie nawet. No dobra, no to tak się rozpędzę i w ogóle. No to tak, jeżeli już jakby zrobiliście sobie, jak zrobiliście sobie już prolog w Forzie, Cały prolog, no to sobie jedziecie tutaj. Tutaj są takie trzy wyścigi na stadion, na El Estadio Horizon. Tutaj mamy taką czaszkę, zalążek konstrukcji stadionu, tor na stadionie, tor Estadio i tor owalny. No i z tych trzech robicie sobie to. Jeżeli już zrobiliście, przechodzicie do wyróżnień, wyścigi drogowe na sam koniec, ale to wam powinno pokazać na sam koniec. I tutaj macie auto do odebrania. Revuelto Lamborghini. No i możecie sobie swobodnie jeździć tak jak ja teraz. A co do rejestracji, to wybieracie sobie auto, w którym chcecie mieć rejestrację. Ja na przykład wezmę z BMW M5 z 2009 roku. Musicie być w jakimś tym w domu albo w festiwalu tym, wiecie, o co mi chodzi. No, wchodzimy sobie do domu. No. Jak jesteśmy już w tym domu, to bierzemy projekty i lakiery, bierzemy tworzenie grup motywów. No i tutaj mamy takie coś, prawda? Bierzemy OK i nałóż motyw graficzny. Bierzemy, szukamy, autor, wpisujecie Dusiek 95. Szukamy. No i tutaj macie tablicę. Nie wiem, możecie sobie wziąć taką tablicę, taką tablicę zwykłą, taką, taką, nawet zieloną do elektryków. I potem wybieracie sobie jakie chcecie. Ja mam tu dużo tych. Ja na przykład sobie wezmę to.
Ale dobra, ja już sobie to ominę. W takim później wychodzimy z tego, zapisujemy oczywiście. Wchodzimy w dodaj motywy i kalkomanie. Bierzemy tył i wczytaj grupę motywów graficznych. No to wchodzimy. No i tutaj mamy tak, szukamy sobie. No i tutaj mamy na przykład to, nie? O, ja na przykład wezmę sobie taką rejestrację. No i ustawiamy ją. Nie wiem, ta rejestracja tu nie pasuje, ale pokazuję wam, jak to zrobić. No i no, zatwierdzamy. Ja oczywiście sobie to wytnę. No i możemy sobie jeździć. Ja mam na przykład BMW M3 Competition. Tutaj wsiądźmy sobie. No i teraz jedziemy. No i mam tutaj rejestrację, jak widzicie. Taka piękna rejestracja z moją nazwą na YouTube. No i co? Wystarczy, że tylko tyle zrobić. A co do zarobków, to może w kolejnym odcinku wam pokażę, jak zarobić hajs w Forzie Horizon 5 szybko. Ale powiem wam tylko tyle, że jeżeli chcecie sobie nabijać na przykład tutaj biegłość, te punkty, no to po prostu wchodzicie w mapę, tutaj macie lotnisko, bierzecie to, bierzecie na przykład sobie na przykład Forda Bronco, tego na offroad, takiego bardziej. Albo jeżeli macie inne wymaksowane auto, to bierzecie sobie na offroadzik i po prostu tutaj sobie nabijacie, nie? No bo wtedy wam wczytuję tam razy 5, razy 4 i w ogóle tam robicie jakieś drifty czy coś, no i w tym ogólnie wyścigu łatwo jest wygrać. A co do hajsu, to w kolejnym odcinku. Siemano.